Cześć! Dzisiaj Wam chciałam trochę ponarzekać na artblocka, który mnie dopadł. Myślę, że każdy z Was chociaż raz tego zjawiska doświadczył. Jest to okres, w którym po pierwsze nie wiecie, co rysować, nie czujecie motywacji do rysunku, a po drugie, nawet jeśli coś już rysujecie i nawet jeśli jest to dość łatwy motyw, i tak Wam nie wychodzi. Ja właśnie w takim stanie się znajduję. Może to być spowodowane tym, że niedługo zbliżają mi się egzaminy na studiach, może to być spowodowane tym, że po prostu nie mam nastroju. Niezależnie od tego, jaki jest powód, chciałabym to przezwyciężyć. A jakie są moje sposoby na przezwyciężenie artblocka? Nie wiem, bo mi się nie sprawdziły te, których próbowałam. Na pewno nie można wymagać w tym okresie od siebie za dużo. Ja wybrałam dość łatwe motywy, takie motywy, w których czułam się dość pewnie i mimo wszystko i tak mi nie wychodziło tak, jak chciałam. Nie wymagałam od siebie w tym czasie za dużo, nie starałam się, żeby wszystko było idealne, proporcjonalne, z idealnymi kolorami. Pozwalałam sobie na dużo błędów, dużo błędów anatomicznych i nie tylko. Pozwalałam sobie na niedokończenie prac, właśnie dlatego mam bardzo dużo V I P ów, do których nie mam pojęcia, czy kiedykolwiek wrócę. Prawdopodobnie nie. Ale to nie szkodzi, ze względu na to, że nie trzeba sobie nakładać tak dużej presji. Do posiedzenia dłużej nad rysunkiem zmotywowała mnie mivalart, mam nadzieję, że tak to się czyta, tutaj macie nazwę podaną, która stworzyła rysunek do Draw This in Your Style Challenge. A mi się ta ilustracja na tyle spodobała, że postanowiłam zrobić swoją wersję. Prawdopodobnie znacie ten challenge. Chodzi o to, że jedna osoba rysuje jakąś postać, w ogóle jakąś ilustrację i daje możliwość innym narysowania swojej własnej wersji. To jest jeden z moich ulubionych challenge'y ze względu na to, że ludzie mają tak fantastyczne pomysły i chciałabym je przedstawić w swojej własnej wizji. Tak zrobiłam i tym razem. Rysunek na początku nie wyglądał, jakby miał wyjść jakoś super, ale tak jak mówiłam, pozwalałam sobie na wszelkie braki, na wszelkie a, niezgodności z anatomią, na wszelkie błędy. Ale i tak ostatecznie myślę, że efekt jest całkiem udany.
Najgorsze w tym stanie jest to, że ja miałam naprawdę bardzo dużo pomysłów na rysunki, właściwie nadal mam. Miałam dokładne wizje tych rysunków, wiedziałam dokładnie, w jakim stylu chcę je przedstawić i mam nadzieję, że uda mi się to w przyszłości. Mam nadzieję, że uda mi się to już w wakacje. A i tak te rysunki nie wychodziły mi. I to nie jest kwestia tego, że ja nie umiałam tego zrobić. Po prostu, no, no artblock. Przyznam wam, że na początku nie do końca wierzyłam w artblock, to znaczy przeżyłam go już wcześniej, ale to było przed moim rokiem rysowania codziennie, e, kiedy nie umiałam rysować i po prostu wydaje mi się, że to było wtedy spowodowane tym, że nie byłam w stanie narysować swojej wizji, a nie spowodowane samym sobie artblockiem. Podczas tego roku ćwiczeń, podczas mojego roku rysowania codziennie, nie przeżyłam artblocka chyba ani razu. To znaczy miałam momenty, w których było trochę ciężej, ale nie nazwałabym tego artblockiem, po prostu może trochę wypaleniem. Wydawało mi się, że artblock to jest takie trochę lenistwo albo brak pomysłu, któremu można zaradzić słuchając muzyki, oglądając filmy, czy też grając w gry. Jednak w tym momencie to nawet nie jest kwestia tego, że ja czegoś nie umiem, czy to nie jest kwestia tego, że ja nie mam pomysłu, bo pomysłów mam bardzo dużo, mam zapisane je wszystkie w swoim notatniku. Jednak mimo to brak weny powoduje, że nie mam sił siedzieć tak długo przy ilustracji, żeby była tak dopieszczona, jak ja tego chcę. Ta ilustracja na szczęście trochę wróciła mi wiarę w to, że jednak coś tam umiem. Bo ta ilustracja naprawdę mi się spodobała, spodobał mi się styl oryginału. Jednak ja w moim musiałam zawrzeć moje oczy, które zresztą w oryginale też są bardzo charakterystyczne. Chociaż nawet jeśli to jest Draw This in Your Style, myślę, że to nie do końca jest mój styl. Jeśli śledzicie mojego Instagrama, wiecie, że mój styl mimo wszystko wygląda trochę inaczej, ale eksperymentowanie właśnie ze stylem jest tym, co mnie najbardziej fascynuje w rysunku. Więc bardzo często lubię się tym bawić, lubię zmieniać różne elementy, sprawdzać, co mi się podoba, a co nie, ponieważ jest tyle różnych styli, które mogą całkowicie inaczej być odbierane przez widza. Bardzo podoba mi się to, że jedną ilustrację można przedstawić w różnych stylach i ona może być całkowicie inaczej odbierana.
Jeśli chodzi o kolory, które wykorzystałam w tej ilustracji, są one oczywiście przekopiowane z oryginału. Po pierwsze dlatego, że uważam, że w Draw This in Your Style kolory akurat są bardzo ważne i wydaje mi się, że właśnie to powoduje ten klimat ilustracji, przez który ona jest bardzo podobna do oryginału. A po drugie dlatego, że sama nie do końca umiem dobierać kolory nadal, więc jest to dla mnie znaczne ułatwienie. Ale nie uważam, żeby to było coś złego. Tak prezentuje się efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zachęcam Was do komentowania, lajkowania oraz subskrybowania. I słyszymy się, mam nadzieję, za tydzień. Pa!